Językowy trik na dziś. Są takie rzeczy, których ciężko uczy się z pomocą podręczników czy fiszek, bo po prostu byłoby to bardzo monotonne. Jedną z takich rzeczy są wszelkiego rodzaju nazwy geograficzne, takie jak oceany, kraje świata, rzeki i tak dalej, i tak dalej. Często nazwy na przykład popularnych miast w różnych językach są dość nieoczywiste, tak jak na przykład w języku hiszpańskim nazwiemy pewne australijskie miasto Melbourne.
Melbourne, la segunda ciudad de Australia.
Albo Nueva York, albo Nowa Jorki, trochę spolszczając portugalski akcent w wariancie <laughs> brazylijskim jeszcze w dodatku. Natomiast dążę do tego, że w wielu różnych językach bardzo różnie różne nazwy miast również, tak jak francuskie określenie na Warszawę, czyli Varsovie i wiele, wiele więcej. Jakieś nazwy typu Grenlandia, Wyspy Owcze, Włochy, no właśnie Włochy albo Italia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego sobie tutaj latam tym globusem. I teraz tak, jeśli mamy telefon, jeśli mamy komputer, jeśli mamy dowolne urządzenie, na którym możemy zmienić język, to jak zmienimy ten język, to zmieni nam się również język map Google'a. A jak zmieni nam się język map Google'a, to będziemy mogli sobie podróżować po całym świecie w języku, którego się uczymy. I wówczas okaże się, że trochę przy okazji będziemy obserwować sobie, że powiedzmy w języku portugalskim, czy włoskim, czy francuskim, czy szwedzkim, czy angielskim nieco inaczej niż po polsku określimy na przykład jakąś rzekę w Szwecji, czy jakiś szczyt w Ameryce Północnej, czy cokolwiek takiego, dlatego że czasem się okazuje, że nawet nazwy takie, które nam by się wydawało, że się nie zmienią, czy to nazwy miast, czy to nazwy rzek, czy to nazwy mórz, czy oceanów, czy kontynentów, potrafią mieć mniej oczywiste nazwy, czy też nie kojarzące się wcześniej nazwy w różnych językach. I to jest taki trik na dziś, który chciałbym Wam zaproponować, dlatego że to jest taki sposób, żeby przyswajać ten element językowej wiedzy. Niekoniecznie się go uczyć, wyuczać, tylko go przyswajać właśnie, czy to w ramach sprawdzania czegoś w mapach na komputerze, czy na telefonie. Jeśli chcemy, oczywiście możemy na dłużej zmienić ten język i wtedy też inne rzeczy w telefonie, właśnie nie tylko te do nauki języków, ale też tego typu, takie życiowe się zmienią, ale możemy to robić też tylko celowo na jakiś czas. I chciałbym jeszcze dodać, że można to połączyć na przykład z różnego rodzaju quizami, grami, które pozwolą nam takie rzeczy zapamiętać, bo szczerze mówiąc, jak ja sobie teraz myślę, że miałbym uczyć się na przykład nazw wszystkich krajów świata, czy też jakichś określeń geograficznych w jakimś nowym języku, to myślę, że wolałbym znaleźć tego typu ścieżkę, gdzie dzieje się to w pewnym sensie przy okazji, niż gdybym miał wypisywać sobie do każdego geograficznego określenia, które bardzo rzadko używam, jakąś dodatkową fiszkę, jakiś dodatkowy rozdział w podręczniku robić, czy cokolwiek takiego. Inna sprawa, że jeśli jesteśmy już na wyższym poziomie zaawansowania, to możemy też, albo inaczej, jak jesteśmy na niższym, możemy uznać, że po prostu to w pewnym momencie do nas przyjdzie i kiedy na przykład zaczniemy czytać książki, reportaże, czy oglądać jakieś magazyny, no to może się okazać, że wtedy kroczek po kroczku, jedno po drugim określeniu zaczną one do nas wpływać, a jeśli chodzi o te bardziej popularne, to zaczną wpływać prędzej niż później. Natomiast to jest taki trik, taki sposób na dzisiaj, żeby to w razie czego przyspieszyć. Są też inne sposoby na to, żeby szybciej tego typu rzeczy się nauczyć, na przykład o tym, jak nauczyłem się wszystkich nazw krajów w języku tureckim i dodatkowo nauczyłem się 200 słów, których inaczej bym się nie nauczył i zrobiłem to z pomocą sztucznej inteligencji. O tym powiedziałem w tym filmie, gdzie tu się teraz pokazuje miniatura, a ja teraz już znikam i właśnie dwa polecane filmy, suby, łapki mile widziane. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!